Cześć Wam, słuchajcie, nie wiem zupełnie, jak do tego doszło. Brakuje nam części filmiku gotowania zupy pomidorowej, więc albo użyjecie swojej wyobraźni, albo jeżeli chcecie wiedzieć i co tam było jeszcze dodane, to piszcie, a my Wam opowiemy. Odpowiemy. <laughs> Trzymajcie się. No i cóż, życzę miłego oglądania tego, co się udało nagrać i stworzyć. <laughs> Cześć Wam. Dzisiaj, słuchajcie, jak w większości, myślę, polskich domów, zupa pomidorowa. Tylko u nas tak dziwnie, bo u nas, słuchajcie, nie było wczoraj rosołu. Widzicie? Dziwnie, nie? Więc lecimy, słuchajcie. Częściowo będzie trochę według przepisu, częściowo będzie po naszemu. No co? Tak zawsze u nas bywa. Słuchajcie, lecimy zupę pomidorową spod pszenicy jako tą bazę, ale generalnie pewnie nie do końca się będziemy trzymać przepisu, ale niemniej to powiedzmy będzie naszą podstawą. Później, słuchajcie, będzie jeszcze, ale to już po południu, koktajl pomidorowo-pomarańczowy. Nie? Takie coś innego. Udziwnienie. <laughs> Ale nie, słuchajcie, zapowiada się ciekawie. Także to będzie potem. Teraz lecimy pomidorówkę, gotowanie ryżu, bo mamy kurczaczka dzisiaj, także to lecimy dzisiaj obiadowo, koktajlowo. No i co? I to będzie wtedy, no dzisiaj pewnie wszystko, nie? Bo nie będziemy szaleć. Dzisiaj również zajęcia, jutro też. Ostatni tydzień, słuchajcie, roku szkolnego. Później wakacje, wakacje, wakacje. Tylko co robić w te wakacje? Dzieci mają wakacje, a my, no, ciężko jest wtedy. Dobra, słuchajcie, lecimy. 120 gram marchewki. Idziemy. Dobra, dalej. Pietruszka. Pietruszka. Dalej. Wiecie co? Ja dam więcej tej marchewki. Ja dam więcej marchewki, u nas lubią, idzie. Dorzucę jeszcze pora. U nas więcej tych warzyw niż to, co jest w przepisie. Mówiłam wam, że będziemy improwizować jak zwykle, nie? U nas. No dobra, słuchajcie, teraz muszę to zmielić i wracamy za 7 sekund. Dobra, słuchajcie, mamy, lecimy dalej, zakładamy miarkę. To się nam już ugotowało, zakładamy miarkę i teraz to wszystko nam miksujemy. 10, obroty 10, 40 sekund, wrócimy jak skończymy. Pach, pach, zmiksowało nam, wow.
Zobaczcie. Trochę pary. Teraz tu chcę 400 gram wody. Damy, nie? Damy jakąś wodę, żeby nie było. 400 już dajemy, słuchajcie. Dobra. No i co? Wracamy za 6 minut, jak się to nam ugotuje. Dobra, słuchajcie, ugotowało nam się. Wygląda to tak. My jeszcze do tego dodajemy, słuchajcie, teraz sobie makaronik. Dodamy sobie tarty ser i śmietankę. I to będzie nasza zupa pomidorowa. Tu jest w przepisie spod Szrenicy, a u nas będzie spod Gdańska. <laughs> Słuchajcie, to zupa gotowa. Lecimy teraz, gotujemy ryż sobie do kurczaczka, a widzimy się na koktajlu. To trzymajcie się. Słuchajcie, robi się u nas ryż, a my tu mamy już zupkę pomidorową, żółty ser na wierzchu posypany, śmietana i dla odmiany zamiast pietruszki dziś koperek. Smacznego, trzymajcie się. To dam, słuchajcie, wracamy z obiecanym koktajlem. I dzisiaj jest koktajl P. Pomidorowo-pomarańczowy. Coś takiego. Słuchajcie, 400 gram pomarańczy. To lecimy. Bez białych błonek, pokrojonych na kawałki. No my pokrojonych. To pomarańczy nie kroimy, pomarańcze obieramy, rozdzielamy. Ciach, ciach. Ma być 400, zaraz zobaczymy.
Pochodzący z Bangladeszu mężczyzna zatrzymany w związku ze śmiercią Polki na greckiej wyspie Kos.
Ciach, ciach. Wow, ale to ostra, sucha.
Twierdzi, że jej nie zabił, informują greckie media. Na razie ma zarzut uprowadzenia kobiety.
Niam, niam, ale ten suchawy taki.
27-letnia Polka zaginęła tydzień temu.
No dobra.
Jej ciało znaleziono kilometr od domu 32-latka z Bangladeszu.
Ciach. Lecimy dalej.
Leki dla osób z nadciśnieniem tętniczym i cukrzycą typu drugiego, a także dla seniorów z obturacyjną chorobą płuc znajdą się na nowej liście leków refundowanych.
Pach. Jeszcze.
Wykaz wejdzie w życie 1 lipca. Gotowa jest już jego wstępna wersja.
I jeszcze.
Dokładne informacje o tym, co ma się zmienić, mamy na portalu Twoje.
Słuchajcie, no zapominam czyścić telefon. Znowu mi wywaliło. <laughs> Już słuchajcie, za dużo, za dużo filmów i nie usuwam ich później, tylko gdzieś tam zaczęły mi zawiechę robić. Dobra, słuchajcie, lecimy. Dorzucam jeszcze pomarańcza. Jeszcze stówkę potrzebujemy. Ciach, anuluj, bo jeszcze no. Dobra, i jeszcze. Czy się Thermomix nam chciał wyłączyć, bo nie był używany przez... <laughs> Jest.
Mamy. Dalej. 300 gram pomidorów pokrojonych na kawałki. Słuchajcie, robimy to. Tak, ja zrobię to bez skórek. Żeby nie było... Tak, obiorę ze skóry. Pomidorasie. I już. Oła. Ciach. Teraz będziemy mieli i przekrojone od razu, i obrane. Dobra, słuchajcie, nie wiem, muszę znowu wyczyścić telefon, coś mi tam szwankuje. Mamy pomarańcze, mamy pomidory, zakładamy miarkę, minuta 30, obroty 9, no i wtedy wrócimy. Tadam, słuchajcie, w przepisie był jeszcze miód, ale my no, nie dodaliśmy miodu, tylko same pomidory i słuchajcie, same pomarańcze. Zobaczcie. Wow. I tylko tak. Pycha. Ale zimne. Zdecydowanie będzie lepsze, jak będzie zimne. Trzeba wlać do lodówki. Można dodać kostki lodu, albo pokruszonego, albo w całości. Pycha. Smakuje takie orzeźwiające. No, tak. Bez tego, nie. Z miodem byłoby za słodkie. Jest dobre. Polecamy i trzymajcie się do jutra. Pa!